Yeah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me, and do your job. Bird is the name, been baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane. Lamborghini.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag siedemdziesiątym piątym odcinku nagram dla was grę pod tytułem FIFA osiemnaście Kariery Zawodnika Woźniaka w Lechu Poznań. Dzisiaj zagramy rewanż przeciwko Legii Warszawa, z którą wygrałem w Pucharze Polski w finale dwa do zera, a teraz pewnie będzie rewanż. Więc zapraszam was bardzo serdecznie na profil Realu Poznań, link do jego profilu znajdziecie w opisie i to tyle. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi do ponad pięćdziesiąt dziewięć łapek w górę, dobijcie mi tam subskrypcji do ponad dziesięć tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. Lech Poznań jest nieposkromionym liderem Ekstraklasy, więc będziemy grać jako Woźniak, tak jak zawsze. Muszę coś zrobić. Ale poprzeczka złapał. Ależ obrona. Dobra, zobaczmy, czy się nagrywa. Spokojnie nagrywa się, już za chwilę się rozpocznie. Zaczynamy wielkie spotkanie Hit przeciwko Legii Warszawa. Dzisiaj zagrałem z Hitem przeciwko Barcelonie i wygrałem Super Superstar jeden do zera.
Przyjrzyjmy się dzisiejszemu ustawieniu na boisku piłkarzy Lecha Poznań.
Dobrze, dobre podanie.
W dzisiejszym spotkaniu będą ustawieni cztery pięć jeden z nieco bardziej ofensywnie ustawioną linią pomocy.
A ma to na celu częstsze włączanie napastnika.
Jest okazja!
Ojeny, to było coś dobrego.
A jest! Zmarnował! Piękna okazja do otwarcia wyniku.
Prawie bym strzelił gola.
Obrona rywali chyba jeszcze się dobrze nie rozgrzała, bo dostał za dużo swobody.
Tutaj przerywnik by się przydał.
Zabrakło tylko wykończenia.
Atak legionistów.
Oni chcą się mi zrewanżować za tamtą porażkę. To nic dziwnego, że się tak zbliżają do mojej bramki.
Władysław Majewski.
Powoli, ale już coś tam robią.
W dzisiejszym spotkaniu Lech Poznań gra przeciwko Legii Warszawa. Ten mecz zwłaszcza dla gospodarzy, którzy rzadko tracą punkty przed własną.
To jest wielki hit Ekstraklasy.
Dobrze ustawiony bramkarz wywnioskował to dośrodkowanie.
Ajajaj. Złe wyczucie czasu.
Kić.
No nie. I kiepskie wyczucie czasu.
Szansa dla Legii.
Szkoda gadać. I tak by mi napisali to samo, że ustawię się, pilnuj pozycji i takie tam.
Wołodymyr Kostewicz. Kić. Pokonuje z piłką kolejne metry. Wychodzi na czystą pozycję. Świetnie przejął to prostopadłe podanie. Jest groźnie, można strzelać.
Gol? Nie, dobry strzał!
Sędzia podniósł chorągiewkę.
Bramka więc nie dostała.
Ale spalony, jeny, szkoda tego. To było dobre, naprawdę.
Mateusz Tetteh.
Chcę wyjść na prowadzenie.
Radosław Majewski. Dobra pozycja do oddania strzału. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę.
Dobra. Coś tutaj może zrobię, na pewno zaskoczę rywala.
Michał Pazdan nie nieźle.
Szybciej pozbywaj się piłki. Nie wiem, czy to ostatnie spotkanie, czy któreś tam z kolei.
Tetteh. Wbiega w pole karne. Wołodymyr Kostewicz. Nie jest sam.
Nie przejmuję się tym, ja gram tak jak dotychczas.
Pomógł partnerzy. Dobra okazja.
Gol! Świetna bramka!
Zdecydowanie zasłużone prowadzenie w tym spotkaniu.
Tak, udało się to nagrać.
Zespół przeważał niemal w wszystkich elementach.
Brakowało tylko przewagi bramkowej, ale doczekali się.
Minimalnie, maksymalnie ustawiłem swój środek ciężkości i strzeliłem ładnego gola.
Tak, znakomicie to zrobił. Takie strzały określane są mianem egoistów.
Zobaczcie, ale ten już się tam przepychał.
Dokładnie tak jak powiedziałeś, niesamowite uderzenie, siła, precyzja, wyczucie.
Chciał mi zabrać piłkę. Siła, precyzja, dokładność.
Prowadzenie Lecha
To jest to, czego potrzebuje prawdziwy piłkarz.
Krzysztof Mączyński.
Złe wyczucie czasu, no nie. Prawie bym odebrał, a tu złe wyczucie czasu.
Niestety stracił piłkę. Wołodymyr Kostewicz. Abate. Trochę się zbliżył do pola karnego. Jest okazja do strzału.
Gol! dwa do zera!
Kolejna bramka i mają już trzypunktową przewagę.
dziewięć przecinek dwa ocena. Brawo!
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo.
Piątka podniesiona i mamy to.
To może spowodować zbytnie rozluźnienie szyku.
Dzisiaj pokazuje nam prawdziwą piłkarską klasę.
Oby był hat-trick z jego strony.
Ma na koncie już dwie bramki.
Zobaczymy.
Wynik dwa do zera, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. Mączyński. Michał Pazdan.
Już druga bramka na jego koncie.
Uwaga na Legię w ataku.
Czy doczekamy się hat-tricka z jego strony?
No, to był naprawdę niewielki spalony, sędzia jednak dobrze go wyłapał.
Zobaczymy.
Niewiele to jednak zmienia, bo sytuacji bramkowej z tego by raczej nie było.
Idzie do przodu.
No, w finale też miałem taką okazję na hat-tricka, ale niestety tam bramkarz obronił, a teraz zabrałem piłkę i może będzie okazja.
O, bardzo ładnie przeciął to podanie. Precyzyjnie zagrana piłka, obrona przelobowana i zaskoczona. Piłka wybita z pola karnego.
<laughs> Szkoda, aż się chce śmiać po tej akcji.
Włóczyński.
Ustawiam swój środek ciężkości.
Radosław Majewski. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki.
Ajajaj, ale piątka podniesiona to to musi coś znaczyć, że naprawdę dobrze gram.
Groźnie, ale zdążyli na czas.
Dobre podania.
Radosław Majewski. Dobrze, w sukurs idzie mu partner z drużyny. Szukają cierpliwie okazji, podając między sobą piłkę, byle nie oddać jej rywalowi. Abate zdecydował się na strzał.
Wow!
Mógł być hat-trick, szkoda.
Blisko było, próbuj dalej.
To jeszcze nie koniec meczu, więc wszystko jest możliwe, ale nie dajmy się zwariować.
Jest nagrywanie.
Hat-trick zdarza się rzadko.
Spokojnie, tak, tylko sprawdzam. Żeby się nie wystraszyć czegoś, tak sprawdzam. Słabe czucie czasu.
Radosław Majewski. Robi się niebezpiecznie. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Radosław Majewski. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję.
Dobrze.
Zupełnie niecelne uderzenie. Następnym razem poprosimy więcej precyzji.
Prawie by było, ale myślałem, że to Legia, a to szkoda.
Ta główka wyglądała jakoś tak przypadkowo, nie jak mierzone, precyzyjne uderzenie.
To miałem powiedzieć szkoda.
Przydałby się chyba trening tego elementu.
Strata w środkowej strefie boiska.
Zaraz koniec tego filmiku i koniec pierwszej połowy.
Abate.
Dobrze.
dwa do zera po.
Zobaczmy, jak mi poszło. Teraz tutaj. Gratulacje, tylko najlepsi piłkarze potrafią nastrzelać trzydzieści bramek w jednym sezonie. Bycie napastnikiem to więcej niż zdobywanie bramek. Ważne jest utrzymywanie się przy piłce pod polem karnym, a to u ciebie kuleje. Twoje podania do przodu były dziś niedorównane. Dobrze się dzisiaj znajdowałeś w polu karnym i celnie przymierzałeś. Dobra, to możemy wyjść z tego spotkania. Symuluj dalszą część meczu.
Proszę bardzo, jeszcze kalendarz sprawdzę. Panowanie nad piłką plus dwa, dośrodkowania plus dwa, dribbling plus dwa, coś jeszcze, wykończenie plus jeden, strzały z daleka plus jeden, rzuty karne plus dwa, siła strzału plus jeden, woleje plus dwa, ale atrybutów dużo mi namierzyło. Panowanie nad piłką plus jeden, wykończenie plus dwa, strzały z daleka plus trzy, woleje plus dwa, cecha finezyjny strzał i to tyle. Zobaczcie, ile atrybutów mi dodali. To teraz przeciwko Legii wygrałem dwa do zera. Brawo, rewanż jednak nieudany dla Legii, a na dzisiaj to by było tyle na tym moim filmiku. W następnym już odcinku nie ma żadnego meczu, bo to już koniec kariery Woźniaka w Lechu Poznań, jak na jakiś czas. Później zobaczymy, co tam jest dobrego w tej karierze i nagram dla was kiedyś taki filmik. Może jutro, może w czwartek, ale jak widzicie, nie ma żadnego meczu. Czyli już y, można powiedzieć, że oficjalnie skończyłem karierę zawodnika Woźniaka w Lechu Poznań, gdzie strzelił dwa gole na koniec sezonu. A na dzisiaj to by było tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z kariery zawodnika Woźniaka w Lechu Poznań, gdzie strzelił dwie ładne bramki i dostałem plus wiele atrybutów. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i panarka, papa. Elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia, papa.